Cześć, witam wszystkich. Tym razem będzie taki szybki, krótki odcinek specjalny, mianowicie paczka ze sklepu modelarskiego Exito. I tutaj, jak widzicie, jest adres. Otworzę ją. Jak wiecie, do tej pory na kanale był tylko jeden taki unbox paczki. Tym razem pokażę zawartość tej przesyłki. No i zobaczymy, co jest w środku. I to są modele, które będą sklejane w najbliższym czasie. Więc, no może nie najbliższym, ale mam taką nadzieję, że skleję je już wkrótce. Więc tym razem nie będzie inboxów, ale zobaczycie te inboxy już na kanale za niedługo. No i w ten sposób dowiecie się, jakie są moje przyszłe plany. Prosiliście o lądowe modele, no to nie będą tak do końca lądowe, ale na pewno naziemne. Więc oto teraz pokażę Wam, co jest w środku. No to otwieramy paczkę. I tutaj jest jeden zestaw, drugi. Ten się trochę spłaszczył. No i zobaczymy, czy przetrwały. Otóż tak, mamy tutaj Bibera, niemiecki miniaturowy okręt podwodny. Nie wiem, w którym momencie to pudełko się spłaszczyło, więc nie winiłbym tutaj od razu pakujących. Czy to było w trakcie przekazania, czy wcześniej, znaczy w trakcie przesyłania, czy wcześniej. Na szczęście model jest cały nieuszkodzony. Tutaj mamy jego schematy malowania. Oprócz tego mamy taką ciekawostkę, niemiecką lokomotywę opancerzoną BR-57, lokomotywa pancerna. Tutaj już jest tylko jeden schemat malowania. I w zasadzie to jest wszystko. No nie zupełnie, bo jeszcze mam dwie farby. Mr. Color 324 Light Grey i Hataka C038 Light Blue RLM 76.
No i <clears throat> w zasadzie to jest wszystko, co przyszło do mnie z Exito. I cóż, już wkrótce mam taką nadzieję, że będziemy mogli zobaczyć to na kanale. No i to tyle w tym takim krótkim filmie. Jak to zwykle u mnie, dzięki, trzymajcie się, cześć!